Ta liturgia słowa, począwszy od tego proroctwa już w pierwszym czytaniu, rozpoczyna się prostym wnioskiem, że coś się kończy i coś się zaczyna. I zrozumiał to w sposób szczególny Szebna, który usłyszał: strącę cię z twojego urzędu. Koniec, czas minął, mówi Bóg. Nie da rady dalej w ten sposób, nie da rady połowicznie, nie da rady pełnić pewne rzeczy, a jednocześnie robić całkiem coś przeciwnego. Bardzo ostro zaczyna się ta liturgia słowa. I dzieje się to, jest to obrazem tego, co dzieje się we wnętrzu człowieka. Taki Szebna w pewnym sensie może być w każdym z nas. I tak się może dziać na płaszczyźnie wiary, modlitwy i na płaszczyźnie Kościoła. I gdy dobrze przypatrzymy się tej dzisiejszej Ewangelii o prymacie Piotra, zobaczymy właśnie też ten wniosek. Powiem więcej. <clears throat> Jeśli chcesz, by twoja modlitwa była pełna życia, i jeśli chcesz, by twoja wiara była pełna światła, i jeśli chcesz, by Kościół, którego niewątpliwie jesteś częścią, tak jak ja, by ten Kościół był pełen mocy Boga, to zapraszam Cię do tej dzisiejszej Ewangelii, która pokazuje, w którą stronę iść i która pokazuje, co jest błędem. Bo czasem jest tak, że po to doświadczamy modlitwy bez życia, po to doświadczamy ciemności w wierze i po to doświadczamy poszarpanego Kościoła, żeby albo popaść w pustkę i ruinę wnętrza jak Szebna, albo obudzić się i odnaleźć prawdę, że moc jest gdzie indziej niż myśleliśmy i że szukaliśmy nie tak jak trzeba i nie tam, gdzie trzeba. Że moc jest w Chrystusie, którego mamy znaleźć na nowo. On przez Ewangelię wychodzi dziś do nas i określa miejsce spotkania. Powiem bardziej szokująco, tym miejscem są bramy piekielne. Kochani moi, na wyznaniu Piotra Chrystus zbudował Kościół. Na tym dialogu, który dziś słyszymy, Chrystus zbudował Kościół. I to nie jest tak, że Jezus zadaje pytanie Piotrowi, za kogo mnie uważacie, a Piotr jakby wyciągnął wizytówkę i przeczytał wszystko, co tam o nim wie. Bym się teraz, nie wiem, kogoś z was zapytał, za kogo mnie uważacie, to Żmigrodzki, proboszcz, jedni powiedzą ten gałgan, czy Nie, tu nie jest to, że Piotr odpowiedział wszystko, co wie o nim. To jest głębia ukryta w tym wyznaniu Piotra. I w tym wyznaniu Piotra jest też istota Kościoła. To jest bardzo ważne. To dzisiaj trzeba uchwycić. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że bez niej Kościół może przestać być Kościołem, a zacząć być czymś na wzór Kościoła, ale nie Kościołem. A Chrystus mówi, że bramy piekielne nie przemogą czego? Czego nie przemogą bramy piekielne? W dzisiejszej Ewangelii było? Kościoła, a nie czegoś, co powinno być Kościołem, a nim nie jest, albo już nim nie jest, albo czegoś, co jest tylko gdzieś tam na wzór Kościoła. Jeśli wejdziemy w istotę, to będziemy wiedzieli, na czym stoimy. Jeśli będziemy uprawiać lipę nawet w ornacie, no to to padnie na łeb i niech leci jak najszybciej. Bo nie jest to w rzeczywistości Pana Boga, nie? Dlatego ta Ewangelia dzisiaj jest tak niezmiernie ważna i tak niezmiernie potrzebna i stawia nas tak bardzo na nogi. Gdy byłem klerykiem, papieżem był wtedy Jan Paweł II, pewnie kojarzycie, i szefem najważniejszej kongregacji w Watykanie, kongregacji do spraw nauki i wiary, która ma strzec czystości wiary, był niejaki Józef Ratzinger, późniejszy Benedykt XVI. I Ratzinger, jeden z najmądrzejszych papieży w 2000-letniej historii Kościoła, wydał taki dokument, który się nazywa Dominus Jezus, taki ma tytuł, i tam określił te cztery przymiotniki istoty Kościoła, które wyznajemy w wyznaniu wiary. Jeden święty, powszechny i apostolski. Ratzinger wtedy wzbudził, zrobił straszną burzę tym dokumentem, bo tam było powiedziane, że Kościół jest tam, gdzie jest Piotr, bo Jezus zbudował Kościół na Piotrze. Reszta wszystko są to wspólnoty na wzór Kościoła, ale nie są Kościołem. Czyli Kościół jest tam, gdzie jest papież. A reszta to tylko wspólnoty na wzór Kościoła, ale nie Kościół. Ja bym dzisiaj, idąc drogą Ratzingera, poszedł jeszcze krok dalej, że Jezus zbudował Kościół na wyznaniu Piotra, a Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz. I w tym zdaniu ty jesteś Mesjaszem, czyli Chrystusem, ukrywa się cała głębia, bo kto to jest Chrystus? To jest ten jedyny posłany przez Ojca w świat ludzi, którzy przestali sobie radzić ze swoim życiem. My mamy w głowie poukładane z głównych prawd wiary Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre nagradza, a za złe karze, a więc muszę być grzeczny, Bozia przyjdzie i mnie pogłaska. Bozia w Chrystusie przychodzi po to, bo my nie dawaliśmy rady być grzesznymi, bo wszyscy jesteśmy grzesznikami i po to Bóg stał się człowiekiem, żeby nas samych przez nas samych przeprowadzić. To jest Nowy Testament, który, tak powiem kolokwialnie, hula od 2000 lat. Tylko mało kto o nim słyszał. Że Bóg przychodzi po to, żeby wejść w niemoc człowieka. To jest istota, to jest jego mesjanizm. Ten pomazany, namaszczony przez Ojca przychodzi po to, bo człowiek sobie przestał radzić. Nie umiał już nawet być człowiekiem. I to jest ta tajemnica wiary. Nie? Piotr, gdy mówi, ty jesteś Mesjaszem, jesteś Chrystusem, a Jezus mówi, a ja na tym właśnie zbuduję mój Kościół, że siłę nie będziesz upatrywał w swojej poprawności. Gdy Piotr próbował później upatrywać, to wiemy, jak to się skończyło. Na placu arcykapłana. Powiedział, ja go nie znam. To była siła Piotra. Gdy Piotr wie, że siłę ma upatrywać w Chrystusie, a nie w sobie, nie w swojej zapobiegliwości, nie w obrazie siebie samego, tylko w Chrystusie, to Piotr stoi mocno i Kościół stoi mocno. Ale jeśli nie, to zaczyna się sypać. I tak jest też w dzisiejszych czasach. Jeśli wspólnota Kościoła wie, że jest rzeczywistością ludzi może i słabych, ale idących drogą Ewangelii i siłą jest Chrystus i Jego Ewangelia, a nie to, co sami sobie gdzieś tam poukładamy, gdzieś tam na różne sposoby, no to wtedy Kościół będzie stał. Ale jeśli będzie kombinował, to będzie leciał na głowę. I tak jest. Zagrożenia, które są przed wspólnotą Kościoła, to to, że można sobie coś pozałatwiać w Kościele bez Chrystusa i bez Jego tajemnicy, bez Jego przesłania, bez Jego Ewangelii. Że możemy być tak naprawdę inni, a Ewangelia Chrystusa może być z boku. To to jest największe zagrożenie. Zobaczcie. W tym są powody kryzysów Kościoła, bo nie tyle grzech, co kombinowanie na własną rękę, wchodzenie w układy, organizowanie Kościoła, nawet w dobrych intencjach, ale czysto ludzkich, poza Ewangelią i sposobem myślenia Chrystusa, to zwykle kończy się grzechem i odejściem.
To jest na płaszczyźnie Kościoła, ale i może być na płaszczyźnie każdego człowieka indywidualnie. I powiem wam już tak lądując, że jest to fenomenalna Ewangelia i ona jest pełna światła i radości, bo jest zaproszeniem do nowego Kościoła i do nowego całkiem wejścia w wiarę i całkiem nowego wejścia w modlitwę. Już nie sama kulturowość, bo zostałem ochrzczony i jestem katolikiem od lat, ale forma, styl życia, gdzie programem jest Ewangelia. Kochani moi, Jezus zabiera swoich uczniów dzisiaj w szczególne miejsce. Niedaleko Cezarei Filipowej było miejsce, które się nazywało Bramy Piekielne. Była to szczelina w skale, gdzie za czasów pogańskich, w jakimś tam kulcie pogańskim wrzucano dzieci. To się nazywało Bramy Piekielne. Wrzucano dzieci jako ofiarę dla bożków, dla bożka, który się nazywał Pan. I w tym właśnie miejscu dokonuje się dialog. Jezus zabiera tam Piotra i dokonuje się ten dialog o Mesjaszu i o Kościele, czyli o jedynym Synu Ojca, Jezusie Chrystusie, który zostaje wrzucony w rzeczywistość ludzi, tę szczelinę, by Jego ofiara życia, ofiara zbawcza rozwaliła to, w czym myśmy uwięźli i w co wszyscy wpadliśmy. I człowiek może trwać w szczelinie śmierci, nawet będąc dzieckiem Boga i nawet będąc w Kościele, jeśli nie pójdzie za Chrystusem. Jeśli nie powie, ty jesteś Piotr. Jeśli nie powie, jak Piotr, ty jesteś Mesjasz, ty przychodzisz po to, bym od ciebie zaczynał każdy mój dzień, bym twoim sposobem myślenia odmierzał moje zamiary i czyny, by twoja Ewangelia, a nie moje kombinowanie tworzyły we mnie Kościół, nowy Kościół, nie coś na wzór Kościoła, nie byle jak i nie po swojemu. I fajne, piękne jest to, że my dzisiaj możemy zacząć na nowo w to wchodzić i w tej nowej formie życia być. Tak jak ta dwójka dziewczynek, które właśnie tę przygodę z Chrystusem, pełnym mocy Synem Boga, dzisiaj zaczynają. Amen.